Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Niebiescy, tak jak żech godoł we kulisach i we czasie na szpil. Wielki Czwortek, godzina dwudziesta trzydzieści, grōmy ze Podbeskidziem. Gańba niy być na tym szpilu. Nasze ultrasy elegancko ô tym napisały. Pamiyntejcie, ô tym, co sie terŏzki dzieje kole Ruchu, to bydziecie bajtlōm abo wnukōm ôpowiadać. A jak potym wejrzisz w żadło, to bydziesz mōg sie pedzieć sōm do siebie: Jŏ tam bōł, jŏ wspiyroł mōj ukochany klub w nojtrudniejszych chwilach, kedy niy mōg grać u siebie w dōma na Cichej. Mimo przeciwności, na kożdym frōncie jadymy na pełnyj. Tak jak na wielki klub przistało. Właźcie na zajta bilety kropka k s ruch kropka com i kupujcie, jeśli jeszcze niy mŏcie. Bo wiycie, co je. Gańba niy być! I pokŏż wszyskim, że cie stać, zaufej nōm, niy bydzie źle. Dŏwać, panowie i panie, jadymy! Lajkujymy tyn film i udostymniōmy, coby go kożdy ôbejrzoł. Pyrsk!